Majonez.
Dodajecie zmrożony krem czekoladowy.
Mogę ci nasrać i będziesz mieć placka. Esa.
Światłowód mnie łączy.
Go. Wyruchaj go, wyruchaj go.
Zrobił się rało, ty.
Co to jest?
Kierownik imprezy.
Sen szybko bieg. <laughs>
Chciałbym chodzić do takiej super szkoły. Ten chłop w blaskowej koszulce to taka chotuwa.
Nie mówi, nie mówi tylko nara, mówi też kurwa.
Dokładnie.
Właśnie. No to skamowali nas.
No gdzież?
Miłość do kotleta schabowego.
Miłość do kotleta schabowego.
Ej, ja uwielbiam.
Wyruchaj go, wyruchaj go.
Przez hejt.
Przez hejt. Olek.
Nie no, Overcook wyszedł z tej zboczonej głosówki.
Wrócił na.
Wszedł. Overcook, co ci się dzieje z tym <laughs> UPC?
Światłowód mnie łączy.
<laughs>
Koguta se odczep.
Jak sprawić, żeby sobotnia kawusia była zawsze dobra? No to mascarpone miksujecie z cukrem pudrem.
Nasrać do niej.
Sam.
Co?
Na każdy placek dajecie zmrożony krem czekoladowy.
Mogę ci nasrać i będziesz mieć placka. Esa.
Następnie tworzycie kuleczki.
Na pewno. Kam.
Kam.
Sum. Smar.
Smar.
Ma.
No nie gazuj, ja pier... O.
Co to za prof?
Pstro to za
Prof.
From.
Co to za prof?
Super.
Prof z falgą normalności.
Jaką falę?
Algo.
Flagą!
Falgą.
Fałdą.
O nie!
Falgą.
Transform.
O. To jest to zdjęcie z poprzedniego tyty. Jeszcze BTS w tle. Majonez.
Nie wiem.
Majon.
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 Phantom Forces. O, ja tam jestem.
Tokio.
Nasrałem do gara i gitara.
Kto?
Pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Opole 2!
Pole.
Opole 2.
Opole 2, pozdro, Opole 2, pewnie to ogląda.
Co oni robią?
Trochę jeden dzień.
Leave the game.
Co?
Zobacz, jaki odc. Widzisz, że jest <clears throat> Widzisz, że jest 7 odpowiedzi.
Jaki od...
To sobie myślisz, o, pewnie nazwa odcinka, a tu...
Przykro, Olek, Olek, moment. I nagrywańsko kanał. Jest taka muzyka.
No teraz TMP się podnieca, bo JoJo reference.
Aha, i cyce, i cyce, George Fence i cyce.
Epicka muzyka.
TMP wbija na kanał.
<laughs> TMP to bardziej się podnieca, kurwa, JoJo reference niż cycami pewnie.
No niech będą.
No bo on jest.
Okej, wciągam do góry, wyskakuję po imprezie.
<laughs> Bardzo zabawny filmik.
<laughs>
No było widać, <laughs> było widać, ok, nagrywańsko. Epic, epic odcinek fail, winiar.
Co było?
O, jesteś fanem szpaka. Obraz Catboya.
Dlaczego mi się wydaje, że on mówi nigger?
<laughs>
Jak? Czekaj, bo to mi teraz nie da spokoju. Trochę słychać.
George zje ci meble. Haha, ale zabawne.
Nie no, takie nazwy typu, że członek z Dream SMP zje ci coś, to takie osoby nie wiem.
Kurwa, ale się uśmiałem.
Powinny zamknąć mordę. To konto to jakiś nieśmieszny żart. To mi zje ci dupę. Jestem śmieszny.
Członek Dream SMP zje ci i rzecz. Opinia zignorowana.
No, teleportuję się, epickie.
Też coś.
Ja.
Epickie.
Jedzie autobusem na ten sam przystanek.
Epickie, gacha moment, gacha moment. Nienawidzę. Kurwa, jest to co kurwa.
Nie no, dlaczego ludzie do Tomiego
Ram.
Rambo.
simpują, nie? Ludzie, w cudzysłowie ludzie.
Rambo, o.
Wilbur, mam dla ciebie paczkę. Może wejdziesz, jasne.
Nie no. Nie no, jeszcze Wilbur. Nie no, Wilbur to się udupczył, że wszedł do Dream SMP.
Usiadł, co myślisz?
No i kto to tworzy?
No,
Kto naprawdę myśli, że to jest... Nie wiem.
jeszcze spoko się Sudhouse'a oglądało.
Chcę wyjść z tego fandomu. No.
No no.
Na części do szczania. Siema.
Fajna muzyka do ściany.
Nie no, Tybor poszedł.
No ty.
No ale świetnie.
A i tak się nie odzywał to.
Przyjaźnimy się z nią?
Nie.
Nie.
Nie. Patrz na
A
Tak. A, dobra.
profilu, co prostytuje, nie wiem, postać.
jakie masz IP w Brawl Stars?
Dobra, Winiar challenge mam.
Jaki?
Moglibyśmy się zaprzyjaźnić? Nie, nie moglibyśmy, bo jesteś gównem.
Co?
Stwórz konto takie, że udajesz, że jesteś w fandomie tym cringe'owym Dream SMP.
Dream SMP?
I zaprzyjaźnij się z kilkoma takimi ludźmi. To i weź, pisz jak oni, nie?
Nie.
Mixir, nie każ mu tego robić, bo on się zmieni w jednego z nich jeszcze. Go nie odzyskamy.
Nie będzie The Spy.
No, że był se gościu, który przez 2 lata tam siedział w jakimś fandomie trans i w ogóle, nie? I udawał, że jest jednym z nich i po 2 latach, jak już miał admina, usunął cały serwer, gdzie było jakieś z 5000 ponad ludzi i nie dało się potem tego serweru odzyskać.
Jaki gigachad.
Szef!
No.
Szef!
Bracie, ta część klepie.
<laughs>
Klep!
Ogień, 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 ogień. Milion flag w tle. Wow, epickie, epickie.
<laughs>
Your average LGBT enjoyer.
A body has been discovered!
Fan.
After a search.
Jak widzę filmik z tym, filmik z TikTok text to speech, to od razu mi się ten filmik chce wyłączyć.
Wściekły jednooki pirat. Sytuacja, gdy podczas seksu analnego krzyczysz, dochodzę, dochodzę, i plujesz lasce na plecy.
Co? No już mu zostawiłem. Ale że S z wami? Oj, dobra, nieważne.
Nie wiem, ma Florydę na profilowym, Respect Plus, IMO.
Ale minus respekt za S przez S.
Jo. Ale potem S przez S przez S, no właśnie.
Słyszałem, że na szyi jest takie miejsce, że jak sobie naciśniesz palcem, to masz po prostu głos jak klocuch.
Serwus. Dzisiaj.
Nie, nie umiem. Nie mam ochoty chodzić na WF. Mam połączony z Napax Lonx mi 15-latkami, którzy specjalnie na rozgrzewkę dają po x pajacyków, żeby patrzeć, jak nam ksy k1 skaczą. Okej.
Okej. Każdy pytał aż z tej okazji.
Tak, bądź to jest najlepsze, ja mogę wspomnieć, takie widziałem.
O, to na filmie z tego Wattpada <laughs> odpalałem.
Jo. Nie no.
Zabij go, zabij to dziecko jebane.
Zabrał.
Popita mu zajęło.
Dobrze, dobrze.
Taska nie dokończył, no.
Impostor.
Czy naprawił po drodze? No zabij to dziecko w końcu. No trzymaj to downie jebany.
Co to?
Co kurwa jest? Ale dupa, słyszę.
Kto to? Kto robi te animacje?
Impostor jebie fusiera mocniej.
<laughs>
<laughs> Fusiera brakuje tej animacji.
<laughs>
Kto robi te animacje?
O, włącz crackback, August Popit.
Crackback, crackback.
No, kto?
Crackback, August Popit. To jest najlepszy August Popit, jaki istnieje.
Amogus Poppy.
<laughs>
Podpuść do maksa.
<laughs>
Don't you feel stupid? Sussy baka.
Masz suba u Crackbacka?
Mam.
No, zasubuj. No jest ta.
Mam już dawno.
Już to.
<laughs>
Mm.
I ten iPhone.